Tego. Ło! Nie! Nie! Co? Marian umarł? Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii The Forest. Ja jestem bardzo szczęśliwy, a to z jednego bardzo prostego powodu, mianowicie takiego, że e, przed chwilą mm, był update gry, który zainstalowałem i byłem pewien wręcz, że po prostu e, nie ma, e, to wszystko, co robiłem, po prostu się nie zapisało. E, nagrałem nowy odcinek zupełnie, całkowicie, e, który będzie jako bonusowy na moim e, kanale, więc zerknijcie. Z samego początku gry. Kiedy zakończyłem odcinek, zacząłem zapisywać to i zauważyłem, że jednak wszystko zostało. Tak więc, moi drodzy, kolejna, kolejny odcinek, czyli jedenasty, bez zmian, oprócz tego, że nie mamy domu, który nam rozpizgał się w ostatnim odcinku. Był tu mutant, dużo drzew odrosło, jest dużo nowych rzeczy, zobaczcie sami. Efekt otwierania zupełnie nowy. Wiem też, wiem też, że jest tutaj parę różnych innych. O, to jest na przykład jakaś nowa budowla. To jest nowa budowla. Sanki. Jest tutaj dużo nowych rzeczy, których... O, widzicie, ten mur, tego nie było wcześniej. Bardzo fajnie. Nasze zadanie na dzisiaj jest bardzo konkretne, czyli musimy ubudować jak najszybciej ten dom. Żeby to zrobić, to proponuję e, udać się do wioski jednak kanibali e, i, i po prostu e, Marian. I wziąć dynamit, bo nie będę tego rąbał. Katana w, w rękie. Zaraz chyba słońce zajdzie w ogóle. Ale może zdążymy przed nocą. No tak, tylko że... O, dobra, to najwyżej się prześpimy w starym domu. Weźmy tutaj te zegarki, czyli to wszystko, co jest nam potrzebne. Mega się ucieszyłem, kiedy zobaczyłem, że jednak... E, że jednak to wszystko się zapisało. Tu jest wejście do jaskini. A w tych skrzynkach coś jest? Pusta skrzynka.
Tam jest nasz dom, więc biegnijmy do naszego domku. Dużo rzeczy nowych. Nie dość, że można budować różne rzeczy nowe, które pokazywałem wam przed chwilą tak bardzo szybko, pokrótce, szybko. To jeszcze dodatkowo są nowe odgłosy w grze. Są nowe mutanty. Mało tego, są też nowe te kanibale. Zapowiada się bardzo ciekawie. Czy tak będzie, to zobaczymy. Odrodziły się też wszystkie drzewa. Właśnie zawsze po update'cie gry tak, tak się dzieje. To dobrze. Tak jak myślałem, zachodzi słońce, więc chodźmy szybko, jak najszybciej do wioski kanibali. Weźmy dynamity, weźmy trochę rzeczy z, z walizek. Prześpimy się w starym domu i wrócimy budować tutaj dalej dom. Sami wiecie, jak to jest z nimi. Tu nic nie ma. O, tutaj mamy trochę sprzętu. Uuu, za jednym razem dwa te. Tak więc będzie bon fucking. Nie chcę z tobą walczyć. Ale jeśli mnie sprowokujesz... Uuu, nie mam nic z tych... O, jest już ciemna dupa. To może zróbmy inaczej. Idźmy do domku. O, coś się tu pa... Aha, to są moje te. Idźmy do domku, prześpimy się i... I rano zadziałajmy z tym tematem. Poza tym... Yy... Poza tym nic nie widzę, nie zauważyłem, żeby się jakieś inne rzeczy pozmieniały. Rozpalę może jedno ognisko. Okay. I chodźmy się przespać. W Krakowie dzisiaj pochmurna strasznie pogoda. Deszcz pada. Marian śpi. Udało się. To świetnie. I teraz chodźmy do tej wioski. Uuu, tu nowe drzewo wyrosło, zobaczcie. Tak jak mówiłem, te wszystkie drzewa się po prostu odrodziły po tym update'cie. To, yy, to, to dobrze, bo będziemy mieli tam dużo surowców do wykorzystania. Teren wygląda na czysty. Zresztą zazwyczaj z rana tu jest dość czysto i spokojnie. Kamieni nie mogę. Najbardziej nam zależy na dynamicie, ale weźmy tutaj baterie są jakieś.
Może też są jakieś nowe rzeczy w tych walizkach, tego nie wiem. Dynamit. To, co jest nam najbardziej potrzebne. Przebiegnijmy się tak szybko po tej wiosce. Zbierzmy te wszystkie te. <clears throat> Nie widzę, żeby tutaj było jakieś... O, tu są te buteleczki, to, to, to są też ważne rzeczy. Okej, myślę, że myślę, że nie ma sensu dalej tutaj szukać i biegać. Jeszcze jednego boksa otwórzmy. O, jest tu jeden mutant, zobaczcie, może zawalczymy z nim, co? U, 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 u. Nie! Marian! Ty debilu, Marian, ty debilu. Dużo krwi jest. Wcześniej to było czarno-białe, z tego co pamiętam. Nie było tyle krwi. O. Marian. O, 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 o. Się wystraszyłem, że coś tutaj chodzi. I tak serio się wystraszyłem. Weź... Weź się ulecz może, co? Napij się trochę. Zjedz batonika. Weź katanę do ręki. A do... Nie... To weź, o. O tak. Jak już tu jesteśmy, jeżeli się nic nie zmieniło, to tutaj jest taki ukryty... O właśnie, i tu jest dużo koktajli. Widzę, że się nie zmieniło, jeżeli chodzi o te rzeczy. Latarka jakoś tak dupniej świeci trochę. Patyk nie jest nam potrzebny, patyki mamy w lesie. Ło! A co się stało z tym? Dobra, e, wyłazimy stąd, bo ja tutaj nie chcę siedzieć.
Lina zielona była pomarańczowa, z tego co pamiętam ostatnio. W ostatniej wersji. Błagam, żeby był tylko dzień. Jest dzień. I zdupcamy do domu. Ja już tutaj nie wchodzę w ogóle. O, a my już jesteśmy bardzo blisko, czyli jesteśmy właściwie tu. Eee... Okej. No to czas na showtime. Garnek. Tylko nie chcę po prostu rozpizgać sobie... Wiecie, o co chodzi. Tego muru. Chociaż wolę mieć dom niż mur. Jak ma być szczery. Jest tak gęsto, że nic nie widać. Dobra, łupiem. Nie ma czasu. Błagam, żeby to wszystko tylko poleciało w drugą stronę. Wow! <laughs> The fuck?
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every
Marian znowu lata. Marian, ty debilu. Następnym razem się odsuń. Rozdupcyłem sobie coś? Nie, na szczęście. Odsuń się, Marian. Niesamowite. Widzę, że e, to się nie zmieniło, że Marian potrafi latać. Po całym lesie rozdupcyłem te drzewa, widzę. <clears throat> Dobra, budujemy. O nie. Gdzie jesteś? Fuck! Jeszcze dwóch ich jest. Marian. Chodź, musimy się przygotować na tą walkę.
No tak zawsze w ciągu dnia on... są tutaj te patrole, które mnie wkurwiają. Jest też coś nowego. Trzeba zapalać te butelki. Wcześniej tego nie było. Dopiero kiedy odpali się to... No tam są. No nie gadaj, że jej nie podpaliłem. O, podpaliła się. O, ten też się podpalił. Świetnie. Widzicie, są nowe odgłosy. Są nowe odgłosy w grze. To już wspomniałem. Trzy lepsze to nie wiem. Inne na pewno. Ale nie ma co gadać, budujemy dalej. O, słyszę, znowu przyleźli. Jest tylko jeden chyba. A z jednym to my sobie poradzimy bezproblemowo. Marian, ale podpal to. Nie wiem gdzie, nie widzę go. Pobiegł w tamtą stronę. Tam jest. A, jeszcze chce walczyć, patrzcie. Debil. Ej, mi drzewo zjarałeś! Wypadł mi stąd! Tu się buduje. Dobra, zamknij japę.
O, kolejne. Kuźwa, no. Nie dadzą mi pobudować tego. Ło! Nie! Nie! Co? Marian umarł? Naprawdę? No cóż. Okej, wiecie co, moi drodzy, zrobimy to zupełnie inaczej. Stwierdzam, że tu jest zbyt niebezpiecznie, a nie zdążymy za cholerę zbudować tego. Więc kasujemy to. O tak. I zbudujemy tutaj coś innego. Zbudujemy taki mały dom. Taki w sam raz. Też z budką dla psa, oczywiście. O. Dużo szybciej. A nie jest nam potrzebny taki wielki dom na samym początek. Widzicie, są nowe efekty. Zaraz wam też pokażę. No jest taki jeden fajny efekt. Okej. No nie mów, że z tej strony mam wejście. Ty debilu! To tylko ja mogłem zrobić. A, tu mam okno, tak? Świetnie. No świetnie to zrobiłeś, Krzysiu. Naprawdę świetnie. Podpalmy ognisko, bo robi się już noc. O, zobaczcie, widzicie, jest nowy efekt. Dodali też dym, nie było tego wcześniej. Do ogniska. Jest dymek. To jest fajna sprawa, tego nie było wcześniej. Myślę, że takie dość ciekawe. No, może tego nie powinienem odpalać akurat, bo będzie mi ciężko przechodzić. No cóż, będziemy musieli tutaj zbudować mur. Trudno już się mówi. Mamy lampkę nową, tego nie było wcześniej też. Um, po prostu zbudujemy mur odtąd. Pociągniemy go tak.
I tu, do wody, prawda? Bo do wody oni, oni nie wejdą. O. Toż ty debilu, ty. Marian. Marian. Okej. Dobra, dzisiaj już nic nie zrobimy, bo jest noc. Prześpimy się. W naszej nowej budce. Spróbujmy to. Może najpierw zapiszmy lepiej tę grę. Żeby nie było tak jak ostatnio. Dobra, i spróbujmy się przespać. Może się uda. Udało się. Przejdźmy trochę ten teren, bo tu już patyków więcej nie mogę wziąć. Znając życie, o poranku zawsze tutaj przychodzi patrol, więc zaraz pewnie coś tutaj nas spotka. Tak, prosto na dom, no. Prosto na dom. Świetnie. Kurwa Marian.
Tak, prosto na dom, no. Prosto na dom. Świetnie. Kurwa Marian.
Ty debilu. Marian, ty debilu. Marian rozjebał mur. Dobra, może nawet to nie wyszło tak źle, bo wiecie co, po prostu... Yy... A co to jest R? A, okno. No dobrze. Zbudujemy po prostu ten dom tak, jak powinien być, czyli w dobrą stronę. Marian wiedział, co robi.
To drzewko zaczyna mnie denerwować. O, widzicie, biega tam jeden czubek. Dobrze, moi drodzy, zrobimy to tak. Myślę, że zakończymy na tym ten odcinek. To już jest jedenasty odcinek serii The Forest. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę. Komentujcie, subskrybujcie, odwiedzaj, odwiedzajcie mój kanał, jak tylko często się da. Codziennie wgrywam nowe filmy, więc jest co oglądać. Staram się, żeby nie było aż tak bardzo długie, do dwudziestu, max trzydzieści minut, chyba że jest to gra jakaś fabularna, gdzie no trzeba po prostu y, dłużej, trzeba dłużej y, zagrać. O, Marian sobie usiadł na ławeczce. No to cóż, dziękuję wam, do miłego, do zobaczenia w jeden, dwunastym odcinku The Forest. Cześć!